Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Shiianah i dzisiaj jest ze mną gość specjalny.
<chuckles> Witam, to ja Bogdan.
Jest ze mną Bogdan, czyli mój kumpel z prawdziwego życia, widzowie. I dzisiaj będę go uczyć grać w Roblox. Cieszysz się, że będziesz się uczyć ze mną grać w Roblox?
Bardzo się cieszę, bo myślę, że osiemnaście lat to bardzo odpowiedni wiek, żeby nauczyć się grać w tą świetną grę.
To jest, to jest idealny wiek, żeby nauczyć się grać w Robloxa. A wy widzowie pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na moim kanale i pamiętajcie o lajku, bo jeśli dobijemy tutaj, ile byś chciał lajków? Może z sześćset, siedemset?
O, siedemset brzmi fajnie.
Dobra, jeśli dobiecie siedemset lajków, to będziemy mieć kolejny odcinek z Bogdanem i napiszcie mu w komentarzu na przykład super jesteś Bogdan, yy, żeby się nie stresował na kolejnych nagrywkach, jeśli będzie chcieć mieć kolejne. <laughs> Dobra, yy, pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to założyć ci konto. Musisz wymyślić sobie jakąś superancką nazwę.
O Boże święty.
Jaką nazwę byś chciał mieć? A, możesz podać też swój datę urodzenia swoją.
Prawdziwą? Dobra, podamy prawdziwą.
Może być. Wtedy widzowie będą wiedzieć, kiedy masz urodziny i dadzą ci prezenty.
Dobra. Yy, gdzie ten rocznik? A tu niżej.
Niedobrze, jak już musisz scrollować. <laughs>
Dobra, nazwa.
O!
Sprawdźmy bazyliszek.
O, zajęte.
Zajęte. Podłoga jeden dwa. O, to jest dobry nick.
O, dobrze! Bazyliszek dwanaście, to brzmi dobrze.
Płeć chłop, baba, chłop.
Tak, bądź chłopem. I teraz musisz rozwiązać zagadkę logiczną.
O nie! Dobra, tu.
Dobrze. Ty w takim razie przeszedłeś już test na gracza Robloxa i w tym momencie twoje konto jest gotowe.
E, to wszystko.
Gratulacje.
O, dziękuję bardzo. Co teraz mam robić?
Teraz, teraz y, mam dla ciebie niespodziankę w ogóle przygotowaną. Myślę, że całkiem, całkiem przyjemną.
O!
Masz kod, który jest na osiemset Robuxów.
O kurde!
I będziesz mógł wydać wszystkie Robuxy tylko po to, żeby zrobić sobie własnego awatarka.
Mamy to.
O, tutaj ci... Co to jest?
Jakieś okularki.
O, możesz w sumie założyć sobie takie okularki, jeśli ci się podobają. Okularki w żonkile.
To mi się podobają.
Dobra.
Ło!
<laughs> Teraz możesz sobie kupić y, różne rzeczy w Avatar Shopie. Możesz sobie kupić ubrania.
Ej, ja tu mam zero Robux.
A co, czemu? Co? Ale dziwne, na tym zamówieniu u mnie jest normalnie napisane, że jest osiemset Robux.
No to zostałaś oskamowana na osiemset Robuxów.
Halo!
<laughs> Ale kto tutaj jest z nami?
Cześć!
Patrz!
Cześć Fiflak! Jestem sławny!
Co robicie?
Nagrywamy Roblox.
Właśnie.
Zostaliśmy oskamowani na osiemset Robux.
A.
I jest nam przykro teraz w tym momencie.
Czemu oskamowani?
Bo wydałam pieniążki, a dostaliśmy tylko żonkilowe okulary.
Nie gadaj, no nawet nie mów.
No...
Cóż za oszustwo.
Ale patrz jakie, patrz jakie okulary, Koks.
Fajne okulary, no.
Okulary są akurat całkiem, całkiem.
Niezłe okulary.
W takim razie idziemy nagrywać dalej odcinek. Poprzem.
Pa. A gdzie ja idę?
Pa. <chuckles>
<laughs> A ty idziesz pracować.
Dobra, pa.
Pa.
<laughs>
No nic, zostanę chyba tylko z żonkilowymi okularami.
No nic, no. Zobaczymy, może to jest jakiś bug i zaraz dostaniesz te robuxy. Yy, albo to był po prostu scam. Yy, W takim razie musimy decydować pomiędzy <laughs> darmowymi itemami. Możesz iść sobie do Avatar Shopu i zaznaczyć, yy, że chcesz darmowe rzeczy. W takim razie wybierz sobie coś, coś się podoba. Możesz wybrać <laughs> pięć par spodni.
O, te z napisem Roblox mi się podobają bardzo. No, to mi się podoba.
No i teraz wyglądasz jak totalny szef. Możesz sobie nawet zmienić twarz, w sensie głowę. Możesz być albo kwadratowy.
Dobra, wybieram tego skina.
Będziesz mieć kwadratową ścianę.
Bardzo mi się podoba.
No i elegancko, a teraz pokażę ci najlepszy tryb w Robloxie, jaki istnieje.
Tak.
Odpal sobie Roblox na komputerze i wybierz sobie swojego pierwszego peta, jakiego będziesz grać.
Ja chyba chcę psa.
I możesz go nazwać, jak tylko chcesz.
Może niech się nazywa Franek.
Franek!
Franek.
O, brzmi dobrze.
Franek mi się podoba.
Dobra, i widzisz, i teraz masz swojego peta. Jak pójdziesz sobie w lewą stronę, teraz twój piesek będzie rozwalał monety i właśnie na tym polega ta gra, że odblokowujesz sobie monety, zbierasz sobie coiny i kupujesz coraz to lepsze pety. I jak naciśniesz na tego peta na środku, na dole, tego kota, to masz tutaj swoje pety i masz peta z siłą jeden. Ale teraz pomogę ci w grze i wejdę do gry i będziemy grać razem. Co ty na to, żeby ci pomóc?
O! Myślę, że to jest wspaniały pomysł.
Dobra, w takim razie widzimy się razem na serwerze. Siema!
Siema.
No i zobacz, ja na przykład w tej grze mam takie pety.
O kur...
I na przykład y, te moje małe pety mają, jak twój ma jeden siły, to mój ma sto siedemdziesiąt trylionów.
No. Trochę więcej.
To trochę więcej. W takim razie ja ci teraz dam trade'a. Będziesz sobie mógł je założyć. No i elegancko.
O.
I teraz sobie idź do coinów i zobacz, jak one się szybko niszczą.
No, teraz to można.
Chodź sobie, y, możesz sobie niszczyć wszystko po kolei. Możesz sobie nawet z daleka klikać na jakieś skrzynki, na jakieś coiny i tak dalej. I odblokujesz sobie następną krainę. Bo generalnie tutaj są różne krainy i sobie je powoli będziesz y, mógł odblokowywać po kolei. I następna kraina kosztuje chyba dziesięć tysięcy coinów, z tego co pamiętam. Zobacz sobie tutaj na, e, na tą ścianę. Ile tutaj masz napisane coinów na tej ścianie?
dziesięć tysięcy, a już mam dwieście.
dziesięć... A, dwieście tysięcy?
No, już mam tyle.
<laughs> Dobra, to dawaj, przechodzimy dalej.
O, jestem dalej.
No i jesteś w drugim świecie i w tym świecie, no on jest dosyć podobny. Dobra, lecimy sobie dalej.
Ciekawe.
Lecimy, o, jest jakiś Mikololo. Możesz sobie odblokować kolejny świat. I od razu możemy w sumie iść do kolejnego świata, bo tam chyba, z tego co pamiętam, będziemy mieli skrzynkę, taką dużą skrzynkę. I teraz jest ostatni świat, który chcemy dzisiaj odblokować. Podejdź tutaj, masz tutaj takie jajko i z tego jajka, jak sobie je naciśniesz, to wyskoczy ci pet.
Lisa dostałem.
Tutaj jest twoje ostatnie zadanie na dziś i musisz nawalać tą wielką skrzynię. Zobaczymy, ile ci będzie zajmować.
Nie mam tyle coinów.
O nie, dobra, dawaj, to musisz wszystko zbierać, wszystko zbieraj po kolei, jakieś skrzynki, jakieś e, coiny, ale najwięcej dadzą ci i skrzynki, i prezenty.
Ojej. No dobra, już mam.
Dobra, odblokuj sobie.
A nie, to musi być siedem i pół biliona. Dobra, ja mam jedenaście na razie milionów.
O kurde.
Nie wiem, czy to dobrze, ale mnie wciąga ta gra powoli. Ja na TikToku często widziałem, jak tam skamują ludzi na te pety.
A no, różnie bywa. Na pewno każdy został kiedyś oskamowany.
Ja jeszcze nie. Nie, już zostałem oskamowany. Ledwo założyłem konto, już mnie oskamowali na Roblox.
<laughs> No w sumie, widzisz?
No nie, o wiele za mało.
Dobra, to zrób tak, że e, wyjdź se z gry, żebyś nie musiał iść, wyjść se z gry i tego, i dołącz jakby do mnie e, w Robloxie do znajomych. Dobra, teraz w sumie jest fajna zabawa, bo tutaj są jajka i generalnie z tych jajek mogą ci wypaść różnego rodzaju pety, różnej rzadkości. I w tym momencie tutaj masz te starter eggi, ale one są dosyć tanie i są też e, dosyć generalnie słabe. Także idziemy sobie dalej, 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 dalej. I chyba możesz odblokować z tego, co pamiętam, te jajka. Możesz je odblokować?
No, mogę.
Dobra, i weź sobie jakiekolwiek jajko chcesz. Najlepiej e, może odblokuj sobie jedno z tych, bo goldy, mm, goldy nie są jakoś opłacalne mega, także odblokuj sobie, które chcesz, albo to pierwsze, albo to drugie.
Mm, To drugie bierzemy.
Dobra.
O, wylosowałem nietoperza.
No i na przykład patrząc na górę, widzisz, że na nietoperza jest sześćdziesiąt jeden procent szans, także on jest taki najbardziej popularny. E, A na przykład na tego ostatniego to masz bardzo mało procent szans, ale może wypaść taki dowalony pet. Ale otwórz sobie na przykład to jajko w takim razie. Ono nie jest, wiesz, ono jest złote, ale w sumie też będziesz mieć jakieś tam, jakieś tam pety. Nawet...
Dostałem złotego nietoperza.
A, <laughs> dobra. Możesz je sobie sobie otwierać, e, ale one chyba i tak będą e, słabsze niż te pety, które masz. E, Nie wiem, ile one mają tam siły. Możesz sobie sprawdzić.
Po sto pięćdziesiąt, coś koło tego.
A, no to są słabsze o wiele. One są...
No, teraz jakiegoś jaszczura dostałem, ale to też ten, co można najbardziej go najczęściej.
Aha. No, no ale generalnie tutaj sobie możesz chodzić po tych jajkach. Potem są inne światy, są inne jajka zupełnie, inne sklepy i tak dalej. Eee, no ale możesz je odblokować sobie tylko po to, żeby mieć kolekcję. Idziesz sobie tutaj, gdzie ja jestem. Masz tutaj taką maszynę.
No idę już.
O, tutaj.
Maszynę już.
Jak sobie naciśniesz na tą maszynę, to patrzysz na to, jakie pety już udało ci się odblokować. No, a jak sobie zeskrolujesz, to no jest ich trochę, nie? Jest ich, jest ich całkiem dużo.
No i sporo.
I jak sobie zeskrolujesz na sam dół, możesz sobie zeskrolować.
No i właśnie zesklozo- zes- zeskrolowałem.
No, to tam są właśnie ekskluzywy i tam są e, huge pety. I te kwadratowe pety to są po prostu najbardziej pożądane pety w grze. No i je po prostu jest bardzo rzadkie, rzadka szansa, żebyś, żebyś je miał. No i tak to właśnie wygląda. A tutaj chłopy z jakieś stoją, możesz się z nimi potradować. <laughs>
O, może się potraduję z kimś właśnie. Ale ja chyba jeszcze nie mogę tak sam z siebie.
Eee, a nie wiem, czy to jest możliwe, że to jest od jakiegoś poziomu odblokowane. A tutaj chłop na przykład ma jakieś eks- ekskluzywy, a ja w sumie nie mam ich jakoś dużo. To jest ekskluzyw na przykład, albo to, albo to. E, no generalnie są, są różne, ale tak sobie wyglądają. Całkiem, całkiem spoko. Dobra, no i wydaje mi się, że to było na tyle z wprowadzenia. Jak ci się podoba Pet Simulator X?
Bardzo mi się podoba, fajnie się klikało to wszystko.
No i elegancko, no.
Tylko szkoda, że nie doszliśmy do tej skrzynki.
Jeszcze raz?
Szkoda, że nie doszliśmy do tej skrzynki wielkiej.
Szkoda, że nie doszliśmy do skrzynki, ale nic straconego, bo jeśli widzowie będą chcieli, to oczywiście zagramy sobie na kolejnym odcinku, a jeśli nie, to zagramy sobie y, bez nagrywania. Także dziękuję Ci za udział w odcinku, fajnie, że Ci się podobało.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Yy, I widzimy się już jutro, widzowie, yy, a teraz idziemy sobie z kumplami pograć w Gartic Phone'a. Także żegnam was i do zobaczenia jutro, pa pa!
Pa.